Witam poszukiwaczy zrzutów drugiego marca w niedzielę. Tak jak i wczoraj, w sobotę coś wpadło, dzisiaj też coś wpadło. Na razie bez świeżych. Wczoraj była z zeszłego roku, a dzisiaj tyczka jest troszkę starsza z zeszłego roku, ale jest bardzo ładna, bardzo duża tyczka. Jak widać, ona już tutaj aż pięknie zakwitła na zielono, więc raczej leczy, raczej leży dłużej niż jeden rok. No myślę, że około dwóch kilogramów będzie miała. Może troszkę mniej, jak poleży w suchym i, i wyschnie, ale, ale ładna, duża. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. Wczoraj też był dwunastak, dzisiaj też dwunastak, ale na pewno od innego byczka. Ta tyczka. Fajnie, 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 że coś wpada, bo zawsze lepiej wracać do domu. Będzie troszkę roboty, trzeba będzie troszkę ją wyczyścić. Ale to nie ma tragedii. No, piesek. Ja wiem, ja wiem, że ty też chcesz być w obiektywie gwiazdą, ale tutaj gwiazdą jest tyczka. Ładna, naprawdę ładna tyczuszka. Kurczę, że ona się tutaj tak uchowała. Ja tu w zeszłym roku chodziłem, ale musiałem iść tak, że jej nie zauważyłem. Ale znalazłem ją w tym roku. Teraz się zastanawiam, bo dwa lata temu podobną znalazłem. I czy to może być do pary? No nic. Będzie mi to, będzie mi to chodziło po głowie, zanim dotrę do domu i nie przypasuje. No ale będę miał o czym myśleć w drodze powrotnej. Nie wiem, co tu się stało, że tutaj taki jest. Czy to jakiś grzyb? No nic, zobaczymy. Ale pięknie zakwitła. Piękny zielony kolor ma pieczęć. Nawet nie jest zniszczona. Myślałem, że, że będzie bardziej zniszczona, ale nie jest. No nic. Lecę do domu. Pozdrawiam wszystkich, życzę szczęścia. Na razie.